Siema, siema, coś mi tutaj się dzieje niedobrego. Znowu. To to dlaczego? O B S C w ryj. Hmm. Hmm. No tak nie będziemy grali, guys. Wiecie co? Muszę się resetnąć. Resetnę neta, zaraz wracam. Także jeszcze zróbcie herbaty sobie. Bo to tak coś, no niby teraz działa, ale... Hmm. Polecimy testową bitwę w takim razie, zobaczymy. Ale coś mi się to nie podoba, coś śmierdzi takim Niemcem. Hmm. Będziecie mieli pokaz skladków. Tak nie miało być. Nie wiem, dobra, spróbujmy, spróbujmy polecieć, nie wiem, zobaczymy. To tak coś, tak ci powiem, tato, nie działa za bardzo. Ale bitwa się odpaliła dla równowagi, nie? Na czym go? Aha, na Fame M M A to, to są te free fighty, tak? No, jestem mega fanem. Czekajcie, mam jeszcze jeden pomysł, coś, coś może to da. Sprawdzę to. Jakby się strasznie przycinało, napiszcie mi. Mm, bo coś faktycznie jest na rzeczy. I to chyba u mnie. I witam was oczywiście, witam was, siemankę. W W W tanie poniedziałek. O, co? Follow mi do artykułu przez przypadek? Aha. Pojebać go, znaczy to nie. Mm. To nie gadamy z nim. Nie no, przycina się jak gówno. Co za gówno? To gówno jest gównem. Ten debil jest idiotą. Przycina jak sukwa. Resetnę się po tej bitewce, wiecie? Mojego pięknego neta swoim pięknym komputerkiem. Tu się ostatnio wyjebałem kołowcem. Grałem sam z Exitem.
Baza Ave Cezar miłego grania pięćdziesiąt złotych.
Łopanie, baza, aż się naprawił O B S. Znaczy w sumie nie, ale mm, dziękuję ci, tato. Bardzo miły, przyjazny początek tego strumyka. Mm, gorzej, że ten O B S się klatkuje cały czas. Nie wiem, czy tam macie straszną wiksę? Widać coś? Mam czerwoną lampkę co chwilę. Co za gówno, co za gówno. E, ale baza tutaj mnie rozpieszcza, także... O, ten ma zajebał dzwona, a ja wciąż jadę, kurwa.
Hmm. Adaś by chciał trochę damage'a. Trochę, nie dużo, troszkę. Hmm. Mam, Kamilu, pobrane to chyba. Nie wiem. Chyba w tle było. Hmm. Jeb. Nie chowam się całkiem, bo ten light chciał uciec, ale chyba nie uciekł. Na to wychodzi. Hmm. Aha, fajnie, zgasiłem fajkę. Tak, zgasiłem fajkę, coś się podpaliło popielniczce i mi się dymi w ryj teraz po popielniczki. No to dobrze, dobrze. Zaporowy. Hmm. A to trochę zmęczony, nie? Może słychać po mnie, może nie. Ale trochę tak jest. A ja on sobie kurwa strzelił i nie odskakuje, nie? Coś ci kurwa pokażę w takim razie. Chyba że twój ziomek coś mi pokaże. Aha, pokazałem tej skarpie jednak, co nie myślę. Zostaw go kurwa. Wołałeś mnie? Będziesz mi kurwa do ziomka strzelał, suczysynu ty. Nie ma za co, baw się. Mm, baw się. Masz fajną mapę, także baw się. Ogień z dupy. Seta bólu. Ten tam dalej kurwa kłóca, jestem pewien. Dokładnie. Wcale nie dałeś się porobić jak mała dziewczynka, stary. Wcale, wcale. Ten musi cofnąć wieżę, żeby zobaczyć, gdzie jedzie. To też miłe. O nie, setrakował mnie. Say what? Aha, to są jakieś czołgi, kurwa, nasi mają to w dupie potężnie. To fajnie, kurwa, to fajnie. Prawie nie mają w żopu. Cii, cii. Cii, to to. O, ten się wkurwił. O, ja pierdolę. Ale się wkurwił. Trzeba uważać, kurwa. Ech, gdzie byli moi sojusznicy? Nie wiem. Dalej się to tnie, nie? Hmm. Zrobiłem alt-tab, zielona lampka. Ta, bardzo mi miło, komputerku, ale to chyba nie tak ma działać, wiesz? Reset bólu. Niestety reset bólu mm, nie uciekniemy przed tym. Także dajcie mi pięć minut. Niestety. Zaraz.